Tak, miłego dnia i do widzenia. Znaczy nie do widzenia, tylko dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Tomasz Załęcki.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, drodzy radni, Państwo mieszkańcy. Chciałem tutaj nawiązać do kilku kwestii z wypowiedzi Pana Burmistrza. Pierwszą z nich to jest nazewnictwo i tutaj bym bardzo prosił, zresztą na której sesji prosiłem o to, aby dokładnie nazywać projekty i nie mylić ludziom oczy nazewnictwem lub złym nazewnictwem. Między innymi mówimy tutaj o basenie, jako to zła ta rada, która odwoła fundusze z basenu. Jeszcze raz przypomnę, w projekcie inwestycji nie było słowo basen, tylko pluskawisko. A dlaczego? Ponieważ głębokość tego pluskawiska to było od kilkunastu do kilkudziesięciu centymetrów. A dlaczego taka głębokość, a nie inna? Ponieważ miejsce, w którym miał być te pluskawisko, jest niemożliwe do zrealizowania głębokiego basenu. Są tam wysokie wody gruntowe, są obok stawy. To jest też, no, podejrzewam, że koszty byłyby niewspółmierne do inwestycji. Dlatego bardzo proszę mówić wszystkim, że chodzi o pluskawisko, bo to jest duża różnica między basenem do pływania, bo tak się wszystkim kojarzy, basen do pływania. Kiedyś dzwonił do mnie mieszkaniec miasta i mówił, że był w urzędzie i dopytywał się, dlaczego on nie będzie mógł popływać w tym basenie, skoro taki płytki jest. No i był zbulwersowany tym, że to ma być pluskawisko. Więc albo róbmy coś do porządku, albo róbmy jakiś basen, gdzie faktycznie mieszkańcy mogą się zanurzyć i schłodzić, albo nazywajmy na sesjach, na komisjach, że chodzi o pluskawisko, a to zmienia postać rzeczy. Nie wprowadzajmy mieszkańców w błąd. To jest jedna sprawa, jeden temat. Drugi temat to jest tak zwana dzielnica Krasickiego. Kolejna próba manipulacji, bo tak to można nazwać. Ja pamiętam pierwszy raz, jak tą nazwę przeczytałem, to byłem pewien, że chodzi o remont ulicy Krasickiego na całej długości dzielnicy Krasickiego. A może teraz to wyjaśnię dokładnie, jak to wygląda. To chodzi o dwie małe drogi, przy której przy jednej jest kilkanaście domów, a przy drugiej jest jeden dom. To jest bardzo ważne i to nie jest żadna dzielnica Krasickiego, bo ulica Krasickiego ciągnie się od Orlenu, że tak powiem, w kierunku Żygłodu. I przy ulicy Krasickiego jest około 80 dróg.
gruntowych, 80 dróg gruntowych, a to są dwie drogi z tych 80. Mało tego, przy tej jednej drodze, o której wspomniałem, przy której jest jeden dom mieszkalny i ta droga miała być właśnie wybudowana kosztem kilku milionów złotych, nikt się nie będzie mógł budować, bo są to tereny zalewowe. I proszę się nie obrażać na Radę, że większością głosów Rady ta inwestycja została zatrzymana, ponieważ nawet mieszkańcy tych dwóch dróg, jednej drogi, bo tam przy drugiej nikt nie mieszka, oprócz jednego domu, mieszkańcy tej jednej drogi nie wiedzieli o inwestycji tej drugiej drogi. A większość mieszkańców ulicy Krasickiego była pewna, że chodzi o remont drogi Krasickiego. Jeżeli byśmy przeznaczyli kilkanaście milionów złotych z dofinansowaniem na budowę tych dwóch dróg, z czego jedna to jest w ogóle niepotrzebna, bo powtórzę, jest tam tylko jeden dom, nie byłoby stać nas na współfinansowanie inwestycji budowy dróg Wolności i Krasickiego. I jeszcze raz powtórzę, pytałem się burmistrza bodajże 3 albo 4 razy, skąd wziąłby środki na wkład własny, na wkład do budowy dwóch najważniejszych dróg, jeżeli byśmy wszystkie finanse przeznaczyli na te dwie małe drogi przy ulicy Krasickiego. Także uważam, że złe nazewnictwo to jest początek manipulacji i to jest stwarzanie konfliktów, które teraz są przez cały czas. Część ludzi dalej myśli, że pan burmistrz chciał remontu Krasickiego, ale to jest całkowicie inaczej. Burmistrz chce te dwie drogi remontować. De facto jedna nikomu niepotrzebna, przy której nawet ścieżki nie ma, która jest zarośniętym lasem, że tak powiem, przy terenie zalewowym. Trzeba to nazwać rzeczy po imieniu. Nie oszukujmy się, nie może tak być. Także proszę na przyszłość mówić wyraźnie, nie dzielnica Krasickiego, tylko dwie drogi gruntowe, w tym jedna niezamieszkana. To jest sprawa jedna. Odnośnie, tak tylko już krótko powiem, odnośnie tej strzelnicy i tej tężni, że tak powiem. My jako radni oczekujemy wyjaśnień. Skoro pięć razy był składany projekt o dofinansowanie do strzelnicy w Myszkowie, to ja mam takie pytanie.
Pamiętam, kilka razy radni pytali się o dlaczego były te błędy formalne, jakie były przyczyny tego, że wnioski były odrzucone. Nie mieliśmy dokładniej informacji. Ja wymagam od burmistrza, który przyjdzie sam i powie, uderzy się w pierś i powie: przepraszam, zawiniłem, przepraszam, coś się stało. My dopiero wtedy, kiedy się pytamy, a co z tą inwestycją, to wtedy mamy wygłoszenie mowy, ale nie na temat. Słuchamy burmistrza przez 15 minut, który mówi o wszystkim, ale i o niczym. A jeśli chodzi o temat tężni, tak naprawdę gdyby nie radny Norbert Jęczalik, to pewnie byśmy do dzisiaj nie wiedzieli, co jest tą tężnią, bo tak naprawdę no nie ma takiej informacji. Brak komunikacji, panie burmistrzu. Proszę się nas nie bać, nie traktować nas jak obcych. My jesteśmy mieszkańcami Myszkowa tak jak i pan. Chcemy dla Myszkowa dobra, chcemy dla Myszkowa jak najwięcej, ale nie możemy pozwolić na to, że mamy być traktowani jak jakieś, no nie powiem co, tak, że tak powiem. Proszę korzystać z komunikacji, proszę nie bać się nas i nie stwarzać takiej sytuacji, że to my jesteśmy tymi złymi radnymi. I to, o czym dzisiaj mówimy, to jest taka, przynajmniej z mojej strony, taka żółta kartka i pokazanie panu burmistrzowi, że tak nie powinno być. Prosiłem o to nazewnictwo. Mam nadzieję, że na przyszłość będziemy nazywali rzeczy po imieniu, tak aby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę, żeby ktoś się więcej zgłaszał do wypowiedzi. Przechodzimy zatem do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia.